Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie informacyjnym. Tym razem chciałbym Was poinformować o tym, że założyłem Instagrama. Link do niego macie w opisie. Możecie go zafollowować, polubić, jak Wam się podoba, jak nie, to nie. No ale no, możecie wpadać, jeżeli chcecie. Będą tam zamieszczane różne zdjęcia, z, na przykład z wycieczek, ze stacji. Różne zdjęcia. Jutro też myślę, że zamieszczę. Dzisiaj to już nie, bo dzisiaj nie będę jeździł. Bo ja codziennie przecież nie jeżdżę, bo by miał dość. No ale no, założyłem Instagrama, macie do niego link w opisie. No, jeszcze tak powiem tylko, że nazywa się P K P Inne Pociągi, wszystko z małej litery oczywiście, podłoga YouTube, więc możecie wpadać, no i zaobserwować, zafollowować, no i cześć!